Dzień dobry, cześć i cześć, z tej strony jak zwykle wasz Marzyciel. Kolejny odcinek na moim kanale, oczywiście gramy w Brawl Stars. Na samym początku odbieramy darmową nagrodę, punkty mocy dla Rico. No i zobaczmy, jakie mamy misje. Dzisiaj mamy do wykonania misje dzienne, czyli wybierzmy sobie zadymę naszą Shelly. Ona chyba gdzieś będzie u góry, tak. Ulepszamy ją na 7. level, ulepszamy. Niech będzie potężna, niech się nam lepiej gra. Mamy trochę tych monet uskładanych, więc nie będzie problemu. No i zaczynamy do przodu. Oczywiście trzeba jak najszybciej nastakować ultimate'a. Będzie nam potrzebny, aby tutaj rozwalić tutaj bazę wroga czy przeciwnika. Muszę uważać oczywiście na tą Piper. Ona tutaj użyła swojego ultimate'a. Ja mam swojego za dosłownie chwilę i chyba poświęcę dokładnie na przeciwnika. Mamy piłkę. Teraz, żeby tylko dobrze to wykorzystać. Ta Piper zaraz zginie, zginęła. I czy będziemy teraz w stanie strzelić tą bramkę? Tak, chyba będziemy w stanie strzelić bramkę. Na pewno. Wydaje mi się, że nie ma opcji, żebyśmy nie strzelili. I 1-0. Marzyciel wyprowadza drużynę na prowadzenie. Dosyć fajny mamy team, trzeba to przyznać. Mamy dużo damage'a, punktów zdrowia też. Tylko oczywiście musimy uważać. Na razie się udało. Nie wiem, co ta Piper robi z tym ultimate'em, ale zawsze jest to dosyć nieudany ten ultimate, przepraszam. I 2-0. W międzyczasie strzelamy bramkę, dosyć szybko poszło, dosyć szybka gra. Wykonaliśmy, można powiedzieć, 1/3 misji. Kolejna gierka, wskakuje oczywiście Shelly. Musimy też zadawać dużo obrażeń. Troszeczkę taki niekorzystny teraz układ dla nas, bo mają dwóch zasięgowych bohaterów, ale idzie nam bardzo dobrze. Mamy piłkę. Czy uda nam się teraz strzelić bramkę? Powinno nam się udać. I czy strzelimy 1-0? Sergio, można powiedzieć Sergio Ramos strzela tą bramkę, więc naprawdę dosyć szybko poszło. Ja tutaj muszę tych obrażeń zadawać najwięcej jak się da. I 2-0, szybka gierka, troszkę przez przypadek, ale trzeba przyznać, że dosyć szybko nam to poszło. Widać, że też nasza Shelly, ten 7. level to naprawdę jest duża różnica, bo gracze zazwyczaj mają pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, może piąty na tym poziomie pucharków, więc naprawdę czuć tą różnicę, że gra się bardzo dobrze. No i kolejna, trzecia gierka już dzisiaj, zaczynamy. Oczywiście damage tutaj bardzo duży, puf, ajajajajaj. Chciałem tutaj użyć mojego ultimate'a, nie na strzał.
ale na pokonanie przeciwnika, ale nic się nie dzieje. Za chwilę będzie kolejny ultimate i czy ten... I 1-0, świetnie to El Primo zrobił i myślę, że teraz już strzelenie drugiej bramki to będzie tylko... O, jaki tu jest obrażenie, po prostu masakra, jaka ta Shelly ma obrażenia z bliska. No i chyba będzie szybkie 2-0. Kwestia, że chyba jeszcze sobie nabijemy troszeczkę tych obrażeń, tak. No i teraz po prostu strzelać bramkę, szybkie 2-0, wygrywamy to spotkanie. Zobaczcie, przeciwnicy mają piąty poziom mocy, pierwszy, piąty, my mamy 5, 7, 6, więc bez porównania jesteśmy po prostu lepsi. No i pewne zwycięstwo. Myślę, możemy sobie zmienić bohatera. Myślę, że możemy sobie pograć Maxem. Maxa mamy oczywiście na 10. levelu, więc naprawdę ten Max będzie tutaj kosił jeszcze na tym poziomie pucharków, więc po prostu będzie na pewno super, super, super. No i zaczynamy, kolejna gierka. Oczywiście już tutaj damage zadajemy. Pierwszy już tutaj przeciwnik pokonany, drugi też i chyba strzelimy bramkę. Tak, 2-0, udało się nam tą bramkę strzelić i myślę, że możemy sobie teraz naszego tutaj ultimate'a użyć. Zobaczcie, zobaczcie, jak ten Max po prostu kosi przeciwnik za przeciwnikiem i chyba szykuje się szybkie 2-0, dokładnie szybkie 2-0, wygrywamy. No i sprawdźmy, czy udało nam się wykonać misję. Jeszcze nam trochę brakło, więc gramy kolejną gierkę. Jeszcze 3000 punktów obrażeń zadamy w tym trybie i oczywiście misja będzie wykonana, więc można powiedzieć, że już ta misja jest wykonana, bo już na pewno tyle obrażeń zadałem. No i lecimy do przodu, strzelić bramkę powinno się udać. A i niestety się nie udało. I jeszcze mogę tutaj zginąć. Na szczęście nie. No to użyjemy sobie ultimate, aby strzelić szybko tą bramkę. 1-0. Wygrywamy dosyć, dosyć szybko. Za chwilę będzie kolejny ultimate dostępny. Już jest i myślę, że możemy sobie go teraz użyć. Dokładnie, nie wiem, czy ci się nam uda bramkę strzelić, więc po prostu zróbmy tak. Naładujmy sobie kolejnego ultimate'a. Za chwilę będzie i wtedy myślę już strzelimy tą brameczkę. Tak, i teraz Karl niech wchodzi do tej bramki i niech po prostu strzela, strzela, nie ma na co czekać. Czy jest na co czekać? No nie ma na co czekać. No i pięknie to zrobił, 2-0. Szybko poszło, szybkie 2-0, wygrywamy pewnie tą gierkę. Misja dzienna wykonana, kolejne żetony pucharki wchodzą na nasze konto. No i otwórzmy sobie na sam koniec skrzynię.
Skrzynka zadymiarza, a w skrzynce monety, punkty mocy, punkty mocy. No i jeszcze zobaczmy, co mamy dostępnego tutaj. Mamy dostępną skrzynkę zadymiarza w środku, monety, punkty mocy oraz punkty mocy standardowo. I teraz duża skrzynka, 50 monet, punkty mocy dla Barleya, dla Poco oraz dla Rico. No i 50 monet, no i bardzo dobrze to wygląda. Zobaczmy, jakie mamy jeszcze misje do wykonania. Musimy oczywiście zadać w starciu duo, musimy wygrać Maxem, a to już w kolejnym odcinku. Dziękuję, że byliście razem ze mną. Do następnego. Cześć!